Tak zauważyłam, że te materiały są w tak fajny, przejrzysty sposób podawane. Akurat w tym momencie, jak zaczęłam gdzieś tam informacji tych szukać, ruszyła pierwsza edycja kursu Power BI dla analityków danych.
O.
Wiedziałam, że no tutaj jest jakby osoba, która ma ogromną dawkę wiedzy i która mnie może przeprowadzić przez cały ten proces nauki tego narzędzia.
Dziękuję.
Tak, bardzo rozważam, tak jednak w sensie jestem nieufna dosyć o tak i no naprawdę dużo trzeba, żeby jeżeli chodzi o takie kursy przekonać, żeby nie przepalić tych pieniędzy, tak?
No, ale Mhm. Tak. A nie chciałaś uczyć się z takich darmowych materiałów, czy uczyłaś się i jakby gdzieś to się rozmyło?
Już znam siebie. Ja wiem, że zupełnie inaczej pracuję sama, w sensie pod tym kątem, jakbym miała sama szukać, to raz, że to na pewno by zajęło mi znacznie więcej czasu.
Mhm.
Nie miałabym takiej, podejrzewam, też dyscypliny, bo jednak inaczej się podchodzi do materiału, za które się wydało własne pieniądze.
Tak.
Tutaj już ta ścieżka jakby co robić po kolei, czego się uczyć na dany moment, że to jest znacznie łatwiejsza nauka niż jakby ktokolwiek miałby się sam wyszukiwać materiałów.
Mhm.
Patrząc na ten kurs, no to te praktyki najlepsze, które dołączone są do każdego, to jest naprawdę wartościowa wiedza i tego się nie uzyska tak, to widać, że to są lata praktyki takiej pigułce przygotowanej dla kursantów, także to też jest znacznie na plus.